Nasza współpraca do tej pory odbywała się w taki spontaniczny sposób. Gdy wpadliśmy na jakiś pomysł realizacji naszych celów statutowych, to kontaktowaliśmy się, oczywiście wymienialiśmy doświadczeniami, użyczaliśmy sobie nawzajem własnych zasobów i stwierdziliśmy, że tak naprawdę nasze instytucje to są dwie instytucje w Gorzowie, które mają bardzo zbliżone cele statutowe, bo zarówno Muzeum Lubuskie, jak i Miejski Ośrodek Sztuki zajmuje się czy to wystawiennictwem, czy edukacją. I dlatego jest to takie pole, które warto uporządkować, gdzieś spisać w dokumentach, by później odwoływać się do tego przy kolejnych projektach i ułatwić sobie tę współpracę. To, co dzieje się w przestrzeni miejskiej, może też trafić do przestrzeni muzealnego ogrodu na przykład. To, co dzieje się w muzeum, może trafić do Miejskiego Ośrodka Sztuki i nawzajem. Obydwie instytucje mają swoje siedziby w Gorzowie Wielkopolskim, mają długoletnie tradycje, a przede wszystkim łączą nas cele statutowe, dlatego podpisujemy dzisiaj to porozumienie.
Wcześniej, przed tym dniem, oczywiście nasza współpraca układała się świetnie, chociażby w tym roku mogłem liczyć na wykorzystanie zbiorów Muzeum Lubuskiego przy okazji wystawy ważnej dla mnie osobiście Andrzeja Gordona. Kilka płócien wypożyczyliśmy ze zbiorów Spichlerza. A również i tutaj w ogrodzie możemy zobaczyć efekt naszej współpracy, bo wpadliśmy ze Sławkiem Sajkowskim na taki pomysł, żeby pokazać naszych fotografów, którzy tworzyli w Gorzowie, Waldemara Kućkę i Jerzego Szalbierza, i ten efekt tutaj w ogrodzie jest widoczny. No wcześniej te prace, ta wystawa, taka mini wystawa była na Starym Rynku w ramach Dobry Wieczór Gorzów. Także ja z głęboką nadzieją i wiarą <laughs> patrzę w przyszłość. Myślę, że tak jak pani dyrektor wspomniała, nasze cele statutowe są zbliżone. To są dwie instytucje w Gorzowie, które w swoim statucie mają upowszechnianie sztuki współczesnej i nie tylko oczywiście muzeum, też sztuki dawnej.
Czasy są trudne. Wszyscy prognozują ograniczenie środków finansowych na działalność różnych instytucji publicznych, dlatego łączenie sił, również tych kadrowych, wydaje się na ten moment dobrym pomysłem, takim, który przyniesie większą efektywność, gdybyśmy mieli działać samemu. Drugi obszar to właśnie to wystawiennictwo, wymiana zbiorów. To już się dzieje, natomiast na ten rok dopinamy nasze plany i na pewno po podpisaniu tego porozumienia jeszcze w listopadzie sporządzimy sobie pewnie taki harmonogram wspólnych przedsięwzięć.